E, serwus, tutaj esMaurycy i generalnie to jest giveaway na tysiąc P S C. E, ten film to są dwa ptaki z jednym strzałem, bo będzie, będzie jeszcze druga część, mianowicie sprostowanie z Abra Games. E, i no, to tyle. I wyniki będą... E, wyniki będą dwunastego września, jak będzie nowy sezon w Fortnite. Naura. E, serwus, tu esMaurycy i e, <laughs> Gibki Rasta i Luźny Joe. I to jest sprostowanie na temat Abra Games, ponieważ y,
Serwus.
Nie.
też nagraliśmy na tego człowieka trz- dwa filmy, to jest trzeci, on dalej nie odpowiedział. Jedno co zrobił, napisał kilka komentarzy. Y,
O treści, że jest fanem i że chce, żebyśmy go dodali w Roblox.
Ja kocham, ja kocham, Michał, jak robisz na początku, jak się witasz, to jakby <laughs> mówisz dwa E. <laughs>
dobra, y, wracając do tematu, Abra Games Plus posiada swój Discord. Y, tu będą stawki w montażowniku.
Zrobimy dzisiaj recenzję go.
Tak, ale to pod koniec, bo to Sylwester będzie musiał nagrać, bo my jesteśmy zbanowani z jakiegoś powodu.
Y, dobra, i mówcie, dlaczego ten <laughs> człowiek jest głupi, czy coś.
<laughs> No właśnie, on mówi, że koks odcinek pod filmikiem, a na Discordzie nas banuje, no naprawdę. Imagine.
I usuwa od razu pierwszą wiadomość, która ma więcej niż dwa zdania, bo się po prostu nie chce mu czytać, więc ją usuwa i daje warna za spam. Jedno zdanie to jest spam.
Dokładnie. Dokładnie. Nie wiem, <laughs> to jest po prostu smutne jak dla mnie. Ale
No i to jest...
Generalnie jego Discord posiada mnóstwo botów, żaden nie jest skonfigurowany, przynajmniej tak było kiedyś, nie wiem, jak jest teraz. E, do tego posiada on sklep, na którym można sobie kupić moderatora.
Dalej jest więcej botów niż użytkowników.
E, natomiast
No po pierwsze, po drugie, to w ogóle on ma tam jakąś walutę i robi giveaway, na które nikt nie przychodzi. <laughs>
Dosłownie nikt nie bierze w nich udziału pod koniec zawsze giveawaya i nie zawsze po prostu pisze, że nie, nie miało, nie było żadnej osoby, która wzięła udział. Po prostu nie ma zwycięzców, nikt nie brał udziału. To daje giveaway większość.
Nie wiem, znaczy powiem tak, ja wiem, że Abra to ogląda, więc ja <laughs> przekażę wiadomość. Człowieku, <laughs> weź ty się może trochę ogarnij, bo jakby ty chyba dalej nie wiesz, co się wydarzyło. Nagraliśmy na ciebie dwa disy. Y, Ostatni był, ostatni diss nasz to był już ostatni diss. Nie nagramy już więcej. I to też nie jest diss, to jest wyjaśnienie. Chcę wyjaśnić sprawę po prostu.
Konkluzja tematu.
Bo, pro- bo ty dalej nie wiesz, co się dzieje i naprawdę, cringe. Więc nagraliśmy na ciebie dwa disy, a ty nas przeprosiłeś i myślisz, że wszystko jest w porządku. Nie, to na tym nie polega. I, i teraz jeszcze normalnie sobie piszesz, że chcesz dodać nas do friendów w jakimś Robloxie. I jakby nie, <laughs> to tak nie działa. Idzie, naura, naprawdę. Weź zdelituj internet czy coś i omijam driftem biedę, naura.
Dobra, to ja się może wyrażę na jego temat, krótko i na temat.
I told you to stay away! I thought you were a tough guy.
W jego zakład- w zakładce About Me na jego disk, y, YouTubie pisze, że jest on y, po prostu jakimś youtuberem i w ogóle ma tak, live są w dni poniedziałek od piętnastej do piętnastej trzydzieści, we wtorek, środę i piątek tak samo.
Come in. Come in! Thank you. Thank you. Thank you. Turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh? My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say.
A jak te, zobaczycie sobie jego y, kanał, to nie było żadnego, dosłownie żadnego live'a to nie było.
I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at
Plus jeden.
Jakby tego było mało, to jeszcze piszę, filmy są w dni poniedziałek, wtorek, środa, piątek, a jak sobie sprawdzimy jego filmy, ostatni dzień był, y, ostatni film był wczoraj, był to y, czwartek, a z tego co widać w jego y, About, to w czwartek nie wrzuca filmu.
that. Oh. Oh. Fucking A. Feels good, doesn't it? Feels like I've finally done something in my life. Actually done something. Move.
Ten film to było jego intro, które po prostu polegało na trzech kafelkach czerwonych, na których był czarny napis like, komentarz i subskrypcji.
Welcome to show business. Nothing but make-believe will ever feel quite real again. All right, Michael, come on.
Wokół tego był jakiś po prostu wąż biały.
Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
I jest jakiś ogromny znak wodny i intro się kończy po właściwie pięciu sekundach i przez następne dwadzieścia pięć jest czarny ekran z tym znakiem wodnym.
Hey, baby, I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie. <laughs> A real one.
W jego komentarzach pewna osoba, Kapi dokładnie, <laughs> napisał, gdzie te intro?
Call me.
I Abra Games Plus zamiast napisać y, po prostu odpowiedź do jego komentarza, postanowił, że napisze komentarz osobno na ten temat, więc chyba nie wie, jak odpowiadać, ale z tego, co było widać po odcinkach esMaurycego, dokładnie w opisach, to jakoś umie odpowiadać, czemu u siebie na kanale już nie umie normalnie. Gdyby w dodatku to ma dosłownie wszystko możliwe połączone. Ma Donata, TikToka, jakiś sklep z zabawkami, grupa Discord, Roblox, yy, Discord, Facebook nawet, wszystko, Twitch. Mam tyle tych połączeń, z czego pewnie nawet żadnego nie używa poza YouTube'em i Discordem.
If you're feeling down,
A co do jego Discorda, a dokładnie jego serwerze na Discord, to już jest naprawdę dno.
No.
Taka, taka po prostu gówno to jest. Jest tam więcej botów niż użytkowników samych. Żaden bot nie jest skonfigurowany, może z wyjątkiem dwóch, którego oczywiście jego kolega mu konfigurował, a żaden z nich nie umie nawet zbanować użytkownika poprawnie. Zajęło im to pół godziny. Ich muty polegają po prostu na usuwaniu wiadomości na bieżąco, jak coś wys-, wyślą, bo nie umieją bota skonfigurować. No to śmieszne jest, wystarczy wykrzyknik mut w M sześć, nic więcej, to takie proste. Oni jakiegoś bota śmiesznego postanowili go dodać i dalej go nie umieją skonfigurować. Na jego kanale, na Discordzie, w ogóle teraz usunął wszystkie kanały, po prostu nagle y, wszystkie kanały zabrał y, ten, możliwość widzenia, aczkolwiek no jed-, został jeden kanał, dokładnie sprzedam, na którym napisał, że sprzeda papierek od lodów ekipy. Chętnie proszę o kontakt P W. Następnego dnia wysłał to z-, zdjęcie, po prostu jak wpiszecie sobie lody ekipa, to pierwsze zdjęcie z tego. W tym kanale można o dziwo pisać i z tego co widzę można też oznaczać everyone, jak na każdym kanale. Można też pisać na ogłoszenia, promo kanałów, yy, współpraca, giveaway. Właściwie to można wszędzie pisać. Nawet na regulaminie. Co do regulaminu to w każdym słowie jest tam jakiś błąd.
No, ja powiem tak, strasznie cringe.
Yy, dobra. Nie wiem, być może nie jestem zbanowany na tym serwerze, tylko pokażę. A nie, zaproszenie wygasło, a nie, dobra. Yy, jestem na tym serwerze. Aha, muszę telefon <laughs> zweryfikować, żeby na nim pisać, to jednak sobie nie popiszę.
To ja mogę pokazać, bo ja mam zweryfikowany telefon.
Yy, masz nimba?
Mam, ja jestem na tym serwerze.
Zrób live streama, albo no, czy coś. Dobra.
Dobra. Widać? Widać. To jest jego serwer Discord, nie ma tu prawie żadnych kanałów.
E, tak.
Ogłoszenia, kody, giveaway, promo kanałów, współpraca, sprzedam, komendy. Na sprzedam oczywiście można pisać. Evron, a nie, nie można jednak. Bo nie można.
No, generalnie <laughs> serwer jakąś renowację przeszedł, bo kiedyś był trochę inny. Było tu generalnie dwadzieścia osiem osób, z czego około osiemnaście to były boty. Skonfigurowany był może jeden, y, który się zresztą sam konfiguruje. Y, <laughs> I generalnie to tyle w sumie. Więc no. Naura.
Jakaś renowacja właśnie, coś przeszło, jakieś roszady na tym serwerze, bo usunął wszystkie kanały, po ponad połowę botów wyrzucił, ale w końcu ten serwer wygląda normalnie, ale co i tak pragnę zaznaczyć, że jak był jeszcze tam ogólny jakiś, to jak się napisała wiadomość, która po prostu była długa, w miarę jakieś dwa zdania i była napisana poprawnie, bez błędu ortograficznego, jak za jego każde słowo, to od razu usuwał, dawał warna za spam, muta, bloka, w ogóle banował też. Gdyby tego było mało, to ego w kosmos, że na Discordzie jak jest online, to ma w statusie zadzwonienie do mnie jest blok na dwa dni. Jaki to ma sens? Można sobie po pierwsze, jak pewnie zgaduję, jeżeli to jego serwer to jest jego jedyny serwer, na którym jest, to można sobie kliknąć prawym i jest takie coś jak privacy settings i sobie można po prostu wyłączyć, że można do niego pisać, co znaczy, że też nie można dzwonić. Można też równie dobrze po prostu włączyć tryb nie przeszkadzam, co jest jeszcze prostsze. Albo powiadomienia.
No.
Nie, nie rozumiem fenomenu dodawania sobie takiego statusu.
Nie, naprawdę, szkoda gadać.
Ja jeszcze w jego About Me piszę jestem youtuberem, kropka. Świetny youtuber, naprawdę.
Tak.
Film równa się ban na jego serwerze. Ciekawe. W regulaminie tego nie ma.
No. Naprawdę, szkoda, szkoda gadać, naprawdę, jakby...
Bardzo.
Nie wiem, no... Jestem, jestem bardzo dziwną personą. Nie polecam. I niech on w ogóle... Ty to oglądasz w tej chwili, bo wiem, i weź ogarnij życie. Albo najlepiej zamknij kanał na YouTube, bo po pierwsze nikt tego nie ogląda i dobrze o tym wiesz. Same twoje alt konta i twoi koledzy.
Nie dostał żadnego suba od dwóch tygodni, nie chcę nic mówić, a on pod disem pisał, że dzięki za promo.
Nowy sub... Dwa suby dostał od tych dwóch tygodni, a to pewnie takiego altkonta. Szkoda gadać. Zdelituj internet. Najlepiej kanał. Nie wiem, zajmij się życiem. Naprawdę.
Koniecznie po prostu musi porozmawiać z rodzicami, żeby mu więcej czasu poświęcali, bo on się czuje jak jakiś król po prostu w internecie. Myśli, że jest najważniejszy. Że mu wszystko wolno.
Dokładnie. To była supa...
Zachowuje się, jakby był królem.
Y, czekaj, kończymy. To była Supa Strikas. Y, Luźny Joe, El Matador, Gipki Rasta. Naura.
Pozdrawiam.
E, no, mm, Naura.